Dziś wyjątkowo dobry wieczór. Witajcie na kanale Langelukaszuk. Pokażę Wam, jak działa światło bazowe, nazywane czasem światłem nocnym, na przykładzie lamp, które są koło mnie, G L osiemdziesiąt L E D z czujnikiem I H F. Zapraszam. W wielu modelach lamp występuje funkcja światła bazowego, czasami nazywane jest światłem nocnym. To poziom światła, do którego rozpala nam się lampa, kiedy zapada zmrok. Koło mnie te dwa modele lamp, które są, mają teraz ustawione światło bazowe na dziesięć procent. Możemy je regulować w granicach najczęściej od dziesięciu do pięćdziesięciu procent, natomiast po wykryciu ruchu lampa rozpala się od pięćdziesięciu do stu procent. To my za pomocą aplikacji, y, ustawiamy poziom światła, który nam odpowiada. Lampy G L osiemdziesiąt L E D należą do rodziny Connect. Jeżeli jesteś zainteresowany konfiguracją lamp Connect, to gdzieś w tym miejscu znajdziesz link do innego filmu, w którym pokazujemy krok po kroku, jak skonfigurować lampy z tej rodziny. Niebywałą zaletą tych lamp jest czujnik I H F. To inteligentna wysoka częstotliwość. Dlaczego inteligentna? Ponieważ czujnik nie wykrywa małych zwierząt, które mogą nam przechodzić przez posesję. Małych gdzieś do czterech kilogramów. A teraz pokażę Wam, jak lampy rozpalą się po wykryciu ruchu. Czujnik ruchu ustawiliśmy na zaledwie pięć sekund, więc on bardzo szybko reaguje. Dość szybko lampy rozpalają się, zasięg maksymalny pięciu metrów i w jednej, i w drugiej lampie. W tym momencie lampy działają niezależnie, czyli każda po wykryciu ruchu włącza oświetlenie. Oczywiście rodzina Connect pozwala nam na to, aby wszystkie lampy na podjeździe pracowały jako jedna grupa oświetleniowa i w jednym czasie włączały oświetlenie, niezależnie która z lamp wykryje ruch. Jeżeli podobał Ci się nasz film, koniecznie daj nam łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, żeby być na bieżąco z podobnymi produkcjami. Sprawdź też nasze inne filmy. Zapraszam Cię również na naszego Facebooka oraz Instagrama. Do zobaczenia.